Cześć, dzień dobry w dniu przerwy sto szóstego Giro d'Italia. Mamy oczywiście informację o wycofaniu Remco Evenepoela z wyścigu, zatem <laughs> wszystko to, co się wydarzyło, nabiera zupełnie innego znaczenia i w inny sposób muszę o tym opowiedzieć. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. W maju jest to oczywiście Giro d'Italia. To był długi tydzień, tak jak mówiłem Wam przy rozpoczęciu tego wyścigu. Fakt, że mamy start we Włoszech, wydłuża tę pierwszą część do dziewięciu dni, gdy start jest za granicą. Część, często mamy trzy dni przerwę i potem taki skrócony tydzień. Teraz mieliśmy dziewięć dni non-stop. Zatem cóż, <laughs> no, zanim, zanim Evenepoel i zanim ta rewolucja w klasyfikacji generalnej związana z jego wycofaniem, cóż, to, cóż tam się wydarzyło po drodze? Evenepoel zniszczył wszystkich, zniszczył wszystkich podczas pierwszej czasówki. No i tak jak zatweetowałem, napisałem w kilku miejscach i powiedziałem podczas shortu, pytanie brzmiało, czy Evenepoel, czy forma Evenepoela nie przyszła za wcześnie, czy jego szczyt formy nie przyszedł za wcześnie. No i wydawało się, nie wiedząc o jego chorobie, że Evenepoel troszkę gaśnie. <laughs> Troszkę gaśnie, bo no, na etapie z podjazdem Cappuccini, <laughs> wygranym przez Bena Healy'ego, czyli na etapie ósmym Evenepoel dał się wyprzedzić i zgubić Rogliczowi i kolarzom Ineosu, a czasówkę, kolejną czasówkę kończącą tę pierwszą część wyścigu w zasadzie zremisował z kolarzami Ineosu. I gdyby nie jego choroba, to taki przebieg, to taki przebieg rywalizacji, czyli to ekstremalne uderzenie na pierwszej czasówce, które dla wielu zamknęło temat w ogóle wygranej w tym wyścigu. Pamiętajcie, pamiętajcie, zwycięzcy są na mecie. Gdyby nie choroba Evenepoela, to te pytania o zbyt wczesny szczyt formy byłyby jak najbardziej na miejscu. No ale nie o tym mowa. Mieliśmy cztery pojedynki sprinterów, no i ze względu na charakterystykę etapów oraz na wysoką dyspozycję prezentowaną wiosną, faworytem był Mads Pedersen, który wygrał etap, tym samym kompletując etapowe triumfy we wszystkich wielkich turach dopiero za czwartym podejściem, ponieważ wcześniej ubiegli go Jonathan Milan, Michael Matthews, Kaden Groves. Warto wspomnieć też o tym, że na drugim etapie było sporo kraks, w ogóle było sporo kraks.
No i cóż, bez względu na to, czy mamy wielki tour rozpoczynający się czasówką, czy są etapy górzyste, czy proste prowadzące do mety są długie, czy jest po dziurach, czy są zakręty i ronda, te kraksy zdarzają się w wielkich turach zawsze. Widziałem ciekawą analizę, czy też statystykę, która pokazuje, że o dziwo kolarze bardziej ryzykują obecnie w momencie, w której, w momencie, w którym ta strefa ochronna gwarantująca zatrzymanie, wirtualne zatrzymanie czasu dla zawodników, czyli brak różnic w przypadku ewentualnych problemów, jest przesunięta trzy kilometry od mety, a nie na ostatnim, a nie, nie znajduje się na ostatnim kilometrze, co jakby podważa propozycje i tezy, że należałoby tę strefę na przykład wydłużyć. Natomiast co też jest istotne, kolarstwo wygląda teraz zupełnie inaczej niż w czasach, gdy strefa ochronna miała jeden kilometr. Jeździ się szybciej, jeździ się bardziej agresywnie, w związku z tym jest to statystyka jak każda inna i można do niej dostosować dowolną tezę. W każdym razie jest dość ciekawa. Tutaj no, należy podkreślić niezmiennie skuteczną jazdę kolarzy Ineosu, którzy bez względu na to, jak, jakby się, jak mocnego lidera na generalkę by nie mieli, czy jest to Bernal, czy jest to Carapaz, czy w tym wypadku jest to Geoghegan Hart i Geoghegan Hart i Thomas, bez względu na to, kogo by nie mieli, to prowadzą tego lidera właśnie do tego punktu trzech kilometrów przed metą, bezpiecznie prowadząc peleton, wyprowadzając go do przodu, nie patrząc totalnie na innych, to jest ich styl, oni tak robią i zazwyczaj, zazwyczaj w takich kraksach nie uczestniczą, chociaż trzeba powiedzieć, że na jednym z etapów Geoghegan Hart kilkanaście sekund stracił. W ogóle tej nerwowości było bardzo dużo. Gonili właśnie Geoghegan Hart stracił, Vine stracił, gonić musieli Thomas i Roglic. Standardowa <laughs> sytuacja na Wielkim Turze, natomiast tak, takie rzeczy się dzieją. Znów zwycięzcy są na mecie, zazwyczaj ci najmocniejsi takich problemów nie mają. Zobaczymy, jak, jak tutaj to będzie. No zresztą właśnie Evenepoel, Evenepoel leżał, leżał na jednym etapie dwa razy i był mocno poobijany i podejrzewaliśmy, znów mówię, nie wiedząc o jego chorobie, że te chwile słabości, gdy był przyparty do muru przez Rogliča i Ineosiarzy oraz ta no, wygrana, ale bez takiej wielkiej przewagi, długa czasówka Czyli ten spadek dyspozycji, który obserwowaliśmy, mógł być spowodowany obrażeniami, potłuczeniami, nawet nie tyle tą, tą wywrotką spowodowaną przez psa, który wtargnął na jezdnię, ale taką wywołaną poniekąd częściowo przez niego, związaną z zagapieniem się. Cóż jeszcze? No mieliśmy ten rozczarowujący wielu kibiców etap na Gran Sasso, gdzie z powodu wiatru zawodnicy, faworyci generalki, ale realnie grupa aż dwudziestu siedmiu kolarzy wjechała razem, no i z przodu ucieczkę Davide Bais wygrał. Jego największe zwycięstwo w karierze. Mieliśmy też historię spodziewanego, <laughs> niespodziewanego lidera Andreasa Leknessunda z D S M, młodego Norwega. O tyle spodziewanego, niespodziewanego, że to jest jeden z takich kolarzy, których można było rozpatrywać właśnie jako czarnych koni, jako zawodników, którzy na tym wyścigu doświadczą przełomu. No i w jego przypadku taki przełom miał miejsce, bardzo ładnie bronił się w górach, stracił prowadzenie dopiero po, po czasówce. To jest niewątpliwie wielki talent, no i myślę, że dostał tutaj, dostaje, bo <laughs> Moto Giro się jeszcze nie skończyło, dostaje bardzo, bardzo duży zastrzyk pewności siebie. No właśnie, kolejny, kolejny młody, młody z wielkimi możliwościami, no i potwierdza-, potwierdzający te możliwości, zatem fajna, fajna historia. No i cóż, mamy wreszcie, wspomniałem kolarzy Ineosu, wspomniałem Primoża Rogliča, bo w tym momencie to są, to są głównie aktorzy, chociaż nie zapominajmy o, o zawodnikach Emiratów, bo oni wszyscy są praktycznie na remis w tym momencie. Nawet biorąc pod uwagę brak wycofania Evenepoela, to znaczy gdyby Evenepoel się nie wycofał, to wydawało się, że od tego anonsowanego pojedynku Rogliča z Evenepoelem będziemy mieli szerszy kontekst, czyli rywalizację przynajmniej Rogliča, Evenepoela i Geoghegan Harta oraz Thomasa, bo to wszystko po pierwszym tygodniu wyglądało bardzo, bardzo wyrównanie. No ale właśnie, spadła, spadła bomba po e, czasówce, po niedzielnej czasówce. E, Ekipa Quickstepu ogłosiła, że Evenepoel jest chory na COVID dziewiętnaście, że miał pozytywny wynik testu, ale nie tylko, że miał pozytywny wynik testu, ale faktycznie miał objawy. Został wycofany. Pamiętajcie, to nie była decyzja i to nie był test przeprowadzony przez kierownictwo wyścigu, przez lekarza wyścigu. To jest wewnętrzna decyzja drużyny. Międzynarodowa Organizacja Zdrowia oficjalnie zakończyła pandemię. To znaczy stwierdzono, że COVID dziewiętnaście nie jest już globalnym zagrożeniem. Natomiast czy jest to choroba? Tak, jest to choroba. Czy jest to choroba, która może być dotkliwa dla kolarza w szczycie formy z nadwątpo-, nadwątlo-, nadwątloną mm, treningami i obciążaniem związanym z, ze startem w Wielkim Tourze Odpornością? Tak. Czy może mieć konsekwencje krążeniowo-oddechowe lub neurologiczne? Tak. W związku z tym, jeżeli Evenepoel faktycznie był chory, a nie sądzę, choćby ze względów komercyjnych, i sądzę, że były tam duże naciski na ekipę Quickstepu, żeby tego jednak nie robić. Czy to jest rozsądne, aby wycofywać chorego zawodnika? Tak. Pamiętajcie, że no, Thibaut Pinot wycofywał się z Giro z zapaleniem płuc, zawodnicy z zapaleniem oskrzeli wycofywali się z wyścigów, zawodnicy z grypą, zawodnicy zmożeni wirusem pokarmowymi. Owszem, owszem, bywa tak, że kolarze no, walczą, walczą z chorobą, minimalizują straty. O tym będzie za chwilkę, bo teoretycznie tutaj była taka możliwość. Minimalizują straty i no, czekają, czy wydobrzeją, czy będzie z nimi gorzej. Tutaj podjęto decyzję, żeby nie szafować zdrowiem Evenepoela i myślę, że rozsądny człowiek powinien to uszanować. Inna kwestia, że generalnie o kowidzie nie tylko my zapomnieliśmy, nie tylko zapomnieliśmy my w Polsce, gdzie jesteśmy w specyficznej sytuacji, no bo należy pamiętać o tym, że w czasie oficjalnie panującej, zgodnie z przepisami międzynarodowymi pandemii, no i w czasie, kiedy faktycznie tych zachorowań po prostu było dużo i w czasie, gdy tych zachorowań, gdy te zachorowania były poważniejsze, no w, zarówno kolejni ministrowie zdrowia, jak i premier, ale również media, i to media zarówno publiczne, jak i media komercyjne, zrobiły w naszym kraju bardzo wiele, aby no, podważać zaufanie do ekspertów, do naukowców. No i poziom foliarstwa w Polsce jest bardzo wysoki, co wyraża się w komentarzach pod informacją o wycofaniu Evenepoela. Tutaj również nie wszystkie, <laughs> ale duże portale czy duże media sportowe również jakby nie, nie robiły nic z, z głupawych komentarzy, nie robiły sobie nic przez ostatnie lata, więc teraz za to płacimy poniekąd. Takie duże rozluźnienie jest widoczne, no, w ekipie Ineosu chory był Ganna, <laughs> no i troszkę heheszkowo Geoghegan Hart wrzucił zdjęcie z, z emotikonkami czaszek, kiedy cała drużyna z Ganną jechała jedną windą. Zobaczymy, jak to będzie. Ten wirus się roznosi, różnie uderza, różnie ludzie na niego reagują. Niektórzy faktycznie dwa razy smarkną i nie ma problemu, a innych osłabia. Pamiętajcie, że z pozytywnym testem Z pozytywnym testem covidowym w Wielkim Turze jechał Rafał Majka i nic złego się nie stało. A z drugiej strony COVID no, Tomasza Marczyńskiego nie w czasie wyścigu przeorał dosyć konkretnie, tak? I w, w zasadzie przyspieszył zakończenie przez jego kariery. W związku z tym myślę, że mając w pamięci fakt, że Evenepoel jest głównym zasobem ekipy Quickstepu, która postawiła na niego bardzo wiele, mm, która w zasadzie no, wygasiła swoją aktywność i budowanie drużyny na klasyki brukowane, koncentrując się na sprinterach i na faworycie wielkich turów, czyli właśnie na Evenepoelu i na tym, że Evenepoel ma wieloletni kontrakt, no, trudno się dziwić, że ten kluczowy zasób po prostu szanują. To jest również młody zawodnik i nie szafują jego zdrowiem, zdrowiem i go wycofali. No bo cóż, po tej wygranej czasówce Evenepoel wyglądał fatalnie. I to nie chodzi o to, żeby oceniać czyjś stan zdrowia na podstawie po prostu wyrazu twarzy, ale no wyglądał na strasznie zmęczonego, przeoranego po prostu. I podejrzewam, to jest tylko moja prywatna opinia, że test na COVID zrobiono jako ostateczność. To znaczy, żeby potwierdzić, że to nie jest jakieś zwykłe osłabienie, czy przeziębienie, czy, czy, czy jakiś chwilowy kryzys, tylko że dzieje się coś poważnego. No a gdy zrobiono, no to trzeba to już było ogłosić. I tyle. Mamy oczywiście teorię, czy pojedzie Tour de France, czy nie pojedzie Tour de France. Wszystko zależy od tego, jak bardzo yy, choroba go kopnęła, jak bardzo będzie osłabiony i co dalej, co dalej z tego będzie. Yy, wspomniałem o tym, że yy, w optymistycznej wersji zawodnik chory, osłabiony, czy nawet kontuzjowany mógłby yy, próbować yy, jakoś dojść do siebie, bo układ trasy tegorocznego Giro w takiej sytuacji jest dość korzystny. Duże góry są tak naprawdę dopiero w piątek. <laughs> Owszem, mamy trudne etapy i myślę, że zawodnika chorego, osłabionego dałoby się zgubić na etapie wtorkowym czy na etapie czwartkowym, ale realnie to są etapy dla ucieczkowiczów, ewentualnie dla mocnych sprinterów. Myślę, że Pedersen, znów będę powtarzał, ale Pedersen i Matthews będą próbowali wygrywać etapy wtorkowy i środowy. Tam jest sporo górek, ale ostatnie kilkadziesiąt kilometrów to jest teren płaski lub zaledwie ledwo pagórkowaty. Gorzej będzie w czwartek, bo tam premia górska na około dwadzieścia pięć kilometrów przed metą jest nieco większa, do mety jest zjazd i tylko troszkę płaskiego.
Natomiast główny test to jest dopiero piątek, to jest Crans Montana i to jest Przełęcz Świętego Bernarda, Cima Coppi, najwyższy punkt tegorocznego Giro. Potem kolejna duża przełęcz powyżej dwóch tysięcy metrów, no i meta w Crans Montana. Po drodze mamy, po drodze mamy podjazd Croix de Ker. To jest przedłużenie słynnego Verbier, gdzie Alberto Contador wkręcił jakąś absurdalną moc. Natomiast w sobotę znów mamy jedną dużą górę na początek i płasko do mety, a w niedzielę etap ciężki, no ale też nie hardkorowy, to jest taka mini Lombardia z podjazdami znanymi właśnie z jesiennego monumentu do Bergamo, potem dzień przerwy i dopiero od kolejnego wtorku zaczynają się te najbardziej hardkorowe górskie etapy. Co by sugerowało, że z Evenepoelem faktycznie mogło być źle. No i jak teraz wygląda klasyfikacja generalna bez Evenepoela? <laughs> Liderem jest Geraint Thomas, dwie sekundy za nim jest Roglic, pięć sekund za nim jest Geoghegan Hart, dwadzieścia dwie sekundy są Almeida i Leknessund, minuta trzy jest Własow, minuta dwadzieścia osiem jest Caruso, minuta pięćdziesiąt dwa jest Kämna, dwa piętnaście jest Siwakow, który no, jest pomocnikiem w Ineosie i dwie dwadzieścia cztery jest Jay Vine. Zatem wszystko jest bardzo ciasno, natomiast widzimy już, że w pierwszej dziesiątce już mamy nie tylko liderów, w pierwszej dziesiątce mamy tylko pomocników. Poza tym, że właśnie no nie mamy jednego z faworytów, który musiał się wycofać, mamy Rogliča, którego forma jest niepewna, no to sytuacja wygląda tak, że <laughs> wszystko może się jeszcze wydarzyć, to raz, ze względu na niewielkie różnice. Przewagę taktyczną ma oczywiście Ineos, pewną, pewien, pewien bonus taktyczny ma, mają też Emiraty. Roglič będzie musiał kontrolować i jego pomocnicy będą musieli kontrolować większą grupę rywali, ale też ze względu na to, że właśnie tutaj są już w pierwszej dziesiątce pojawiają się pomocnicy, to oznacza, że to oznacza, że w klasyfikacji generalnej na życiowy wynik na pierwszą dziesiątkę Wielkiego Turu będą mieli zawodnicy no realnie, realnie z drugiego, z drugiego szeregu i zobaczymy, co tutaj się, co tutaj się jeszcze wydarzy. Pamiętając o tym, no, że COVID rozprzestrzenia się w peletonie, myślę, że na to rozprzestrzenianie się miała też, miał też wpływ, miała też wpływ pogoda, która była niekorzystna zawodnicy, odporność zawodników była wystawiana na dodatkowe negatywne bodźce, deszcz, zimno, paskudztwo <laughs> panujące na szosach. No myślę, że też do tego się dołożyło, zatem trzeba będzie patrzeć na, trzeba będzie patrzeć na prognozy. No i moi drodzy, tak to wygląda, tak to wygląda z mojej perspektywy.
Chciałbym, osobiście chciałbym, żeby wygrał Geoghegan Hart, tak jak szanuję Thomasa, wybitnego kolarza, troszkę niedocenianego, będącego w cieniu innych liderów Team Sky czy Ineosu. Tak no, ze względu na mm, wywiady, które słyszałem z Geoghegan Hartem, jego publiczne wypowiedzi. To jest, to jest kolarz, któremu osobiście, prywatnie najbardziej życzę, najbardziej życzę zwycięstwa, powtórzenia, powtórzenia sukcesu w Giro d'Italia, rozwoju dalszego kariery, bo uważam, że kolarstwo potrzebuje zawodników nie tylko charyzmatycznych na szosie, ale charyzmatycznych poza szosą. W związku z tym cenię jego inteligencję, jego zdanie na temat aktualnego stanu kolarstwa brytyjskiego, na temat miejsca kolarstwa kobiecego i tak dalej, i tak dalej. Polecam, jak widzicie, wywiad lub podcast z Geoghegan Hartem to zdecydowanie jest wart przeczytania lub odsłuchania. Zatem to jest mój typ osobisty, emocjonalny. Typ merytoryczny jest taki, że każdy z pierwszej dziesiątki to Giro może jeszcze wygrać. No i czas pokaże. Miejmy nadzieję, że COVID dalej się nie rozlezie. Wprowadzany jest znów protokół antykowidowy, troszkę po czasie, no ale lepiej późno niż wcale. Ze swojej strony zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału na YouTube lub na najpopularniejszych platformach podcastowych. Codziennie na Facebooku rano lub przed południem wrzucam podsumowanie etapu w formie tekstowej i zajawkę tego, co się będzie, co przewiduję, że powinno wydarzyć się danego dnia. Natomiast oprócz tego wieczorami wrzucam na YouTube'a jeszcze shorty, mieszczę się w minucie z podsumowaniem etapu. Także moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję Wam uprzejmie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.